Magda pyta, jak przechowywać farby olejne na palecie, żeby nie zaschły.
O, to jest ciekawe pytanie. Ja jeszcze na nie odpowiedzi nie znalazłem. <laughs> Ja używam, dlaczego? Ja używam dosyć dużo różnych palet. No i tych palet jest, no, wykorzystać, jak wspominałem, możesz wszystko. To, co Ci mogę podpowiedzieć, to na przykład, jeżeli używasz na przykład takiego krążka od jakiegoś tam pudełka plastikowego i masz wyłożone na tym farby, to zawsze możesz spróbować przykryć je jakimś kloszem, czymś takim, co nie będzie do, doprowadzało powietrza, bo to przede wszystkim powietrze, tlen powoduje tutaj to, że ta farba nam schnie oczywiście, nie? Temperaturę i tak dalej, utlenia się to wszystko i ten. Więc można spróbować wyłożyć je na mniejszą paletę, taką, którą mogę zasłonić czymkolwiek, co nie będzie doprowadzało dostępu, będzie ograniczało oczywiście dostęp do yy, powietrza. To nie będzie oczywiście hermetyczne, ale na pewno proces schnięcia farby na pewno się yy, z, no, wydłuży, będzie można je dłużej wykorzystywać i używać.